Cześć, witam. Dzisiaj taki skromny materiał z formowania ziemniaczków. Deszczyk sobie popaduje, to i Łukasz ziemniaczki formuje. Ach, od poeta się znalazł. Dobra, yy, bierzemy dziadkową siuntkę, zaczepiamy formownicę, formiarkę czy też formierz, w zależności od regionu, jak zwał, tak zwał. I można próbować uformować redliny z ziemniakami. Czekałem trochę z tym tematem. Powiem szczerze, nawet trochę jest późno, bo jest gdzieś około dziesięć dni od sadzenia. Ale warunki pogodowe były takie, że było strasznie sucho na moich cięższych ziemiach, gdzie one są posadzone. Po prostu nie wykonałbym tego prawidłowo, nie wyglądałoby to jak trzeba, ponieważ było po prostu za sucho, tak? I ja mam formownicę bierną, jeżeli dobrze pamiętacie, i do tego muszą sprzyjać również warunki. A tutaj stoi właśnie ta moja formownica. Pamiętacie ją pewnie z zeszłego roku, jak formowałem nią ziemniaki. Stoi tu już zdjęta z jednej maszyny, po prostu stała piętrowo schowana, jak u nas to też się odbywa. No i parkuję obok tego stwora. No i teraz szybko nawiążę do ostatniego materiału. Materiał z J C B bardzo Wam się spodobał, ale no mi się trochę nie spodobało to, co się zadziało w komentarzach. Powiem Wam tak, yy, ja staram się i starałem się i będę cały czas mówił szczerze o wszystkim, jak jest, pokazuję Wam szczerze, jak ja wszystko robię, co ja robię. Czy Łukasz zepsuł tuleję podczas wbijania do silnika S W czterysta, Łukasz to pokazał. Czy Łukasz kupił ciągnik w taki sposób, jaki kupił, też Wam to pokazałem. Krytykujecie mnie za to. Dobra, okej, wiem jak było, no powiem szczerze tak, czy wy w życiu nigdy się nie pomyliliście, nie zrobiliście jakiejś gafy? No każdy w życiu coś czasami zrobi źle, nie jest tak, że nie. Jeżeli chcecie, żebym ja wam pokazywał idealny, wykreowany świat, yy, tylko krainę mlekiem i miodem płynące, jak to jest u nas ładnie w telewizji, już nie będę dalej mówił, wiecie o co chodzi, no to nie ma problemu, możemy tak robić, ale to, to na tym życie nie polega, tak? Tak więc moje krótkie nawiązanie do sprawy yy, ostatniego materiału i już więcej nie przynudzam. Zapinamy formownicę, jedziemy to ustawić, no i robić robotę. Pierwszy próbny przejazd wykonany. Maszynę trzeba doregulować. No i niechcący załapałem trochę tłucznia z drogi. No i teraz co mi pozostało? Trochę posiedzieć i z powrotem na drogę. Bo jak to pójdzie na kombajn, to toż to przecież tragedia. Bez dwóch zdań. No nic. Chwilę pozbieram i, i będzie jak trzeba.
Co do tej regulacji, to tylko pozostało mi wykręcić łącznik centralny, ponieważ maszyna schodzi przodem w dół, czyli po prostu jest za mocno skręcony. Szybkie regulowanie i kolejna próba. No i kilka dłuższych chwil później zrobiłem trochę tego pola, ale mamy nowy rok, kolejny sezon, a problemy pozostały stare i te same jak w zeszłym roku. To, że nie ulepszyłem sobie sprzętu, jeżeli chodzi o szerokość kół, jeżeli chodzi o podnośnik, to omawiałem w zeszłym roku w materiale sformowania. No to mam pretensje sam do siebie, tak? Nie zrobiłem tego, po prostu nie miałem kiedy. Ale to, że jest kolejny rok tragicznie sucho, nie daje się to zrobić jak trzeba, no to co mogę więcej rzec? Po tych deszczach niby jest fajnie mokro, ale to jest dalej za sucho. Nie chcę to się formować jak trzeba, jeżdżę wolniej, już kombinuję w różne sposoby, różne patenty, jeżdżę w tom i z powrotem po tym samym przejeździe, jeżdżę raz, jeżdżę znowuż raz w tom, raz w tom, żeby dwa razy w tym samym kierunku to uprawić. Dalej nic to nie daje, wszystko się rozsypuje, rozlatuje, bryły nie chcą się kruszyć. No co zrobić, no taka branża, ale no, no słabo, słabo to wygląda, tak samo jak i w zeszłym roku. Szkoda, no mocno szkoda. Chciałbym, żeby kiedyś przyszedł taki sezon, żeby mi się to udało zrobić, tak jak książka pisze. I to jest teraz jeszcze też taki naprawdę mm, spory dylemat jed-, nie, nie jednego z rolników. Czy tak jak w tej sytuacji mojej, czy czekać nadal na opady i ryzykować tym, że ziemniak już wyjdzie i coś może się wydarzyć podczas formowania po, po poczekaniu jeszcze kilku dni, czy robić tą robotę, no tak, już nie będę mówił co, żeby było zrobione w gorszy sposób, ale jednak ta roślina yy, nie została uszkodzona i wyrosła normalnie. No to jest właśnie taki no, najcięższy właśnie dylemat yy, w tej branży, no i no cóż, no co, co, co tu więcej rzec. Jeszcze też chciałbym wam przy okazji pokazać, jak fajnie rozłożyła mi się kukurydza. Pamiętacie, tu była kukurydza i tu były robione testy gigantem e, z przystawką. Widać gdzie jeszcze, gdzie niegdzie o słomki z kukurydzy, ale kukurydza była zmulczowana, zaorana dosyć głęboko i przed orką rozlałem gnojowicę. Rozlałem gnojowicę i zobaczcie, jaki teraz mamy, o kurczaki, jakie robaki.
Zobaczcie, jaki mamy fajny podkład pod tymi ziemniakami. Normalnie jak obornik. A czuć, że uch. Tak więc jest fajnie to rozłożone. To już jest wszystko mięciuchne. I do samych wykopków, czyli do września, czy tam października, śladu po tym nie będzie, a od razu też wykorzystane to zostanie przez ziemniaki jako nawóz, czyli podkład jest bardzo dobry. Bałem się, że nie rozłożą się tutaj korzenie, tak jak zobaczcie, no ten, który nie został przykryty, o, to on wyleci na kombajnie na taśmie, ale jest ich naprawdę bardzo, bardzo mało i występują sporadycznie w tych miejscach, gdzie po prostu nie został on przykryty, gdzie po prostu było za dużo masy i troszeczkę pług nie dorzucał. Tak to wygląda. Wszędzie tych dżdżownic jest oporowo. No i właśnie to jest to. O, zobaczcie, jaka ładna tutaj leży na rybki rasówka, czy jak to tam się mówi. Wędkarzem nie jestem, ale może kiedyś gdzieś się wybiorę na jakieś ryby w wolnym czasie, na emeryturze oczywiście. Tak więc stosowanie nawozów naturalnych przebija jakiekolwiek inne nawozy.
Dobra, wsadziłem tatę na operatora. Niżej! Oj. Powiem tak. Po kilku opadach już zaczyna to wyglądać coraz lepiej. Ziemia już zaczyna nabierać trochę tej wilgoci. Bo zobaczcie, o, co kawałek jest pochmurno, co kawałek popaduje. Choć skromnie, bo skromnie. Ale już zaczyna to wyglądać tak, jakbym właśnie chciał. Idziemy dalej. I tata trochę za płytko go trzyma, bo pierwszy raz z tym jedzie. O, teraz okej. Musiałem tutaj kierownikowi trochę pokazać, jak tym robić. Już, już zaczyna to wyglądać pomału jak trzeba, ale jeszcze trzeba wody. I druga runda. Niżej trochę. Ach, ten kierownik. O, teraz to tak.
Jest pięknie, właśnie o to chodzi. Jeszcze trochę brakuje tej wilgoci, ale mówię, zaczyna się to robić coraz lepiej, to zresztą widać. No i jeszcze, jeszcze operator troszeczkę szwankuje, ale trochę musi pojeździć, żeby się wprawić. Niech przejedzie. O właśnie. O właśnie, takie coś. Już zaczyna to się właśnie, tak jak wcześniej, wcześniej wspominałem, trzymać całości. Znowu jadą z wodą, tak więc oby było tylko lepiej. No i dobra, moi drodzy widzowie, to co chciałem, to przekazałem, to co chciałem, to pokazałem. Tak to wygląda u mnie te formowanie. No tak jak mówiłem, wszystko jest tu mocno uzależnione od warunków pogodowych, ale na chwilę obecną zanosi się na bardzo dobrą ulewę. Miejmy nadzieję, że tak będzie. W tej chwili, kiedy to pokazuję, niech to dopada. Mamy sobotę wieczór, tak więc czas udać się na jakiś mały odpoczynek. Niedziela to jest niedziela, dzień wolny od pracy, chociaż zależy kto jak tam uważa. To by było dzisiaj na tyle. Do następnego odcinka. Cześć. O to właśnie chodziło. Aż się w redlinach świeci. Elegancko. Chciał Łukasz deszczu, dostał deszczu.